Witajcie kochani na kanale Kitchen Book T V. Pokażemy Wam domowy przepis na śledzie pod pierzynką w trochę takiej tortowej wersji. Zacznę od czerwonej cebuli. Obrałam cebulę, pokroję ją drobniej. Myślę, że tyle mi starczy.
No
Cebulkę układam na sitku. Zalewam wrzątkiem. Odcedzam cebulę. Przekładam do małej miseczki. To sprzątniemy już,
o,
żeby nie płakać. I cebulę zalewam octem i pozostawię na chwilę. Następnie mam tutaj taki kartonik od tortów. Układam na środku duży ring i filety śledziowe a la matiasy pokroję w mniejsze kawałki.
co to jest? Ojojoj, ty, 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 ty.
Tyci, tyci, nie, tyci, tyci. Takie centymetrowe paski.
Mm, pachnie.
Układam je na dnie. I na śledzie układam cebulkę. Na śledzie układam majonez.
Mój ulubiony majonez.
Twój ulubiony?
Bardzo ostry?
Nie, łagodny jest. Rozsmarowuję majonez. Jeszcze chcesz troszkę spróbować? Ale trzymaj łyżeczkę. Dociskamy śledzie z cebulą.
Pycha.
I czas teraz na drugą warstwę. Trę ziemniaki na tarce o grubych oczkach. Poproszę ziemniaczka. Oczywiście są ugotowane. Trzy ziemniaki równo rozkładamy. Dociskam ziemniaki. Oprószam solą, odrobiną pieprzu i znowu układamy majonez i równo go rozsmarowuję. Czas na czwartą warstwę, czas na marchewkę, którą znowu trzemy.
I marchewkę też równo układam w ringu i położę na nią majonez.
No bo to będzie dla was pyszny tort.
I ostatnia warstwa, buraki. Trzemy buraki na tarce o grubych oczkach i równo układam buraki, które zaraz przykryję majonezem. Oprószę je jeszcze odrobiną soli, pieprzu.
A ja nie lubię pieprzu.
I tak przygotowane śledzie wstawiam do lodówki na około godzinę. I teraz delikatnie zdejmujemy ring. Udało się. Przyklejam do boków szczypiorek.
Oj, nie lubię Uwaga, to.
Nie lubisz? I teraz majonezem wyszprycujemy choineczkę.
Choineczka. Ale piękna choineczka.
Co? Trochę jeszcze tutaj do środeczka.
Musimy wszystko zdobić, prawda?
Dobra. Tak, myszko. I teraz delikatnie tutaj szczypioreczek do środka. O.
Już?
I tak wyglądają nasze śledzie pod pierzynką w wersji bożonarodzeniowej. Życzymy Wam, kochani, zdrowych, spokojnych i smacznych świąt Bożego Narodzenia. Pa, pa!
Pa!